Transmisję sponsorują I N G Bank Śląski oraz I N G Nationale Nederlanden, należące do międzynarodowej grupy finansowej I N G.
Pomyśl życzenie, kurczaku.
Boring.
Przesyłka? Ktoś zamawiał kawał ciężkiego metalu?
Marcinek teraz!
Przechytrzyli mnie. No nic. Wesołych świąt.
Cięcie, k***, znowu to samo. Wyłączyć tło!
O w mordę! Aldona! Aldona! Nic ci się nie stało?
Na film zaprasza Radio Z. Radio Z. Siła muzyki.
Szanowni Państwo, informujemy, że w nocy trzydziestego na trzydziestego pierwszego marca nastąpi zmiana czasu z zimowego na letni. Wskazówki zegarów zostaną przesunięte z godziny trzecią na czwartą. Część pociągów pojedzie według zmienionego rozkładu jazdy. Prosimy o sprawdzenie godzin kursowania pociągów na stronach internetowych oraz infoliniach przewoźników.
Czy wiecie, że kurczak pinto znajduje się w każdym jajku? Nic nie szkodzi! Teraz w Stonce mamy wielkanocne oferty! Na przykład szynka wieprzowa bez kości, jedynie piętnaście gramów za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć oraz jaja klasa L trzydzieści sztuk tylko osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Oferta trwa do pierwszego kwietnia. Zapraszamy! Stonka. Codzienne wysokie ceny.
Godziny korków!